Dzisiaj mamy dla Was coś, co powinno Was zainteresować, jeżeli szukacie dla siebie sprzętu, którym dokładnie posprzątacie swoje mieszkanie i nie tylko. Przed Wami Dreame Z trzydzieści Ultra, najnowszy odkurzacz marki Dreame, który na papierze wypada naprawdę imponująco. Ale jak sprawdza się w codziennym użytkowaniu? Sprawdziliśmy to. Zacznijmy od tego, co dostajemy w pudełku, a tego jest sporo. Oprócz samego odkurzacza mamy tu cały szereg przeróżnych końcówek. Główną elektroszczotkę o nazwie OmniBrush, mini elektroszczotkę, idealną do tapicerki, końcówkę szczelinową, miękką szczotkę do kurzu, szczotkę do kurzu z obrotową głowicą, elastyczny wąż, rurę przedłużającą i kolanko, a nawet końcówkę do wyczesywania zwierząt. Nie zabrakło też instrukcji obsługi w języku polskim i stacji ładującej. Szkoda, że w stacji ładującej można przechowywać oprócz odkurzacza tylko trzy akcesoria, ale poza tym naprawdę trudno się tutaj do czegoś przyczepić. A co ze specyfikacją? Możecie przyjrzeć się jej teraz na ekranie. Uwagę zwracają przede wszystkim moc ssania na poziomie dwudziestu ośmiu tysięcy paskali, a także obecność filtra HEPA H czternaście. Pod względem designu Dreame trzyma poziom. Całość wygląda nowocześnie i elegancko, a przy tym jest solidnie wykonana. Zastosowane tu tworzywo to tworzywo wysokiej jakości. Nic tu nie trzeszczy, a typowe dla takich urządzeń połączenia na klik działają jak należy, bez luzów, ale i bez oporu. Dzięki temu przełączanie się między różnymi końcówkami jest błyskawiczne. Główna jednostka odkurzacza jest dość spora, a jednak leży w ręce wygodnie i nie daje się we znaki nawet przy dłuższym sprzątaniu. Jej górna część to kolorowy i czytelny wyświetlacz, który informuje między innymi o stanie baterii i trybie sprzątania, a także dwa przyciski, jeden do wyłączania, a drugi do zmiany trybów pracy. W środku skrywa się oczywiście silnik, który zapewnia temu sprzętowi moc. I jest też duży pojemnik na kurz. Okej, ale jak Dreame Z trzydzieści Ultra wypada w praktyce? Po pierwsze, korzysta się z niego bardzo intuicyjnie, bo nie trzeba zaglądać do instrukcji obsługi, by wiedzieć, jak go poskładać w całość i włączyć. Mamy tu trzy tryby sprzątania do wyboru: Eco, Auto i Turbo. Najwygodniej korzysta się natomiast z trybu Auto, w którym odkurzacz sam dobiera siłę ssania do ilości zanieczyszczeń. Na twardych podłogach szczotka OmniBrush sprawdza się doskonale. Bez problemu zbiera kurz, sierść i większe zanieczyszczenia, takie jak rozsypany przez koty żwirek, także przy samych krawędziach ścian. Trzeba uważać, by jej gołym plastikiem nie uszkodzić delikatnych mebli, ale same podłogi po kontakcie z nią są wolne od rys. Poza tym łatwo wjechać nią między krzesła czy pod kanapę, nawet bez sięgania po zginane kolanko. Niewątpliwie zaletą szczotki OmniBrush jest obecność oświetlenia L E D, które skutecznie podświetla drobinki kurzu znajdujące się na podłodze. Prawdę mówiąc, nie wyobrażam sobie sprzątania odkurzaczem bez takiego oświetlenia. W przypadku Dreame Z trzydzieści Ultra ta sama szczotka służy do odkurzania dywanów. Ja dywanów nie mam, ale sprawdziłam ją w starciu z dwiema dużymi wycieraczkami. Rezultat? Kurz, kawałki żwirku i piasek zostały błyskawicznie wciągnięte, ale z sierścią było już gorzej.
Trochę jej niestety na dywanikach zostało. Ale niewątpliwie mocną stroną tego sprzętu jest bogaty zestaw końcówek. Dreame Z trzydzieści Ultra może pełnić rolę odkurzacza ręcznego. Z użyciem małej elektroszczotki i końcówki szczelinowej skutecznie wysprzątałam nim kanapę wraz z jej zakamarkami i nic nie stoi na przeszkodzie ku temu, by to samo zrobić z samochodem. Połączyłam też miękką szczotkę z elastycznym wężem, by w końcu odkurzyć też chociażby swoją klawiaturę. A co z końcówką do wyczesywania zwierząt? Wprawdzie mam koty, ale jako że nie są przyzwyczajone do takiej formy groomingu, to wybaczcie mi, ale darowałam im udział w tym teście. Natomiast jeżeli macie długowłosego psa, to taka szczotka może być dla Was zbawieniem. Wspominałam już nieco o wygodzie użytkowania, ale warto ten temat nieco rozwinąć. Podczas sprzątania nie trzeba tu trzymać żadnego spustu. Wystarczy nacisnąć przycisk, by włączyć odkurzacz, a potem nacisnąć go ponownie, by go wyłączyć. Opróżnianie pojemnika na kurz jest proste i co ważne, higieniczne. Musimy go odpiąć od odkurzacza, ale potem wystarczy klik, by odchylić klapkę i wysypać zawartość do kosza. Trzeba się postarać, by w tym procesie ubrudzić ręce, tak jak to zrobiłam ja. A co z hałasem? Ten sprzęt pracuje stosunkowo cicho i naprawdę nie męczy uszu. W trybie turbo poziom głośności jest oczywiście wyższy, ale wciąż akceptowalny. Dodam też, że system filtracji działa naprawdę skutecznie, bo nie czułam, by podczas sprzątania odkurzacz wydmuchiwał kurz. Jeśli chodzi o czyszczenie szczotek, to do rolki OmniBrush można się dostać bez żadnych narzędzi. Do wyjęcia jej z mini elektroszczotki trzeba już monety czy śrubokrętu, ale nie jest to duży problem. To, co mnie zaskoczyło, to to, że w rolkę dużej elektroszczotki nie zaplątały się żadne włosy. To można nazwać wyczynem. Łatwo wyjąć i wymienić można też filtr HEPA, filtr gąbkowy i baterię. Filtry można nawet umyć i wykorzystać ponownie. Zakup nowego akumulatora wiązałby się za kilka lat ze sporym wydatkiem, no ale doceńmy to, że Dreame w ogóle ma baterię na wymianę w swojej ofercie. A jak długo Dreame Z trzydzieści Ultra może sprzątać, zanim trzeba go odstawić do stacji ładującej? Producent mówi tu nawet o dziewięćdziesięciu minutach działania, ale taki czas da się osiągnąć tylko w trybie eko i w formie odkurzacza ręcznego. Realnie w trybie auto można to liczyć nawet na czterdzieści pięć do sześćdziesięciu minut pracy w zależności od powierzchni końcówek, ale spokojnie wystarcza to na posprzątanie dużego mieszkania. Najlepiej świadczy o tym fakt, że ogarnęłam tym sprzętem podłogę w kilku pomieszczeniach, sofę i kilka innych drobiazgów, zużywając mniej niż pięćdziesiąt procent baterii. Wszystko co najważniejsze chyba już o tym sprzęcie powiedziałam, a więc pora podsumować ten materiał. Dreame Z trzydzieści Ultra na pewno należy do najlepszych odkurzaczy pionowych, których używałam. Ma dużą moc ssania, jego konstrukcja jest solidna i przemyślana, a czas pracy co najmniej przyzwoity. Dzięki bogatemu zestawowi akcesoriów to też urządzenie bardzo wszechstronne, bo można sprzątać nim twarde i miękkie podłogi oraz tapicerkę, Odkurzać zakamarki, a nawet wyczesywać zwierzęta. Poza tym pracuje dość cicho i wygodnie się go trzyma. Jasne, nie jest to odkurzacz idealny, bo w stacji ładującej przydałoby się tutaj więcej slotów na akcesoria, a sierści na moich dywanikach nie do końca podołał, natomiast tak poza tym to trudno się tutaj doszukać większych wad. A co z ceną? Standardowo za Dreame Z trzydzieści Ultra trzeba zapłacić dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a w promocji, która potrwa do czternastego lipca, dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Czy to dużo? Cóż, mowa o kwocie za sprzęt o naprawdę sporych możliwościach i potencjalnie na lata użytkowania, więc chyba nie aż tak dużo. Dajcie znać w komentarzach, co Wy sądzicie o tym odkurzaczu. Zostawcie też łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał po więcej filmów. Na razie!